Cześć Wam, tutaj z tej strony Marcin.
Jacek, sadzi i radzi? <laughs>
Dzisiaj zobaczcie, jesteśmy u Jacka w kwaterze, tu jest hektar. Jacek, powiedz ile?
Nie gdzie hektar, Marcin, hektar.
Ile to jest?
Pół hektara Sandera.
Pół hektara odmiany Sander. I on pewno w tych filmach z mojego cyklu konfrontacji odmian w sadzie to kojarzycie odmianę Sander, jabłko letnie, prawda?
Tak, letnie.
Dobra, to Jacek, teraz po kolei z tytułem wstępu. Kiedy było sadzone?
2 lata temu na wiosnę.
Drzewka dwuletnie?
Dwuletnie.
Dwuletnie drzewka, tak? Na podkładce?
Znaczy 2 lata temu, rok temu na wiosnę. Źle się wyraziłem, rok temu na wiosnę. No tak.
Okej, rok temu na wiosnę drzewka dwuletnie, podkładka M9.
Nie.
26.
26. 26.
20, rozstawa?
Gdzieś tam 85-90 na będzie 3,20, coś takiego.
Okej. Powiedz mi, drzewka dwuletnie, dlaczego drzewka dwuletnie chciałeś?
Znaczy ja jestem w ogóle zwolennikiem drzewek dwuletnich pod warunkiem, że są drzewka dwuletnie, dwuletnie, a nie wyglądające, udające dwuletnie, a dobre jednoroczne są większe od tych dwuletnich. No wiadomo, to jest tak, ziemia była dobrze przygotowana, tu nawodnienie było już przygotowane, wyjścia, także wiedziałem, że start tych drzewek będzie optymalny, to znaczy tak, sadzimy, rozwijamy węże i nie będzie problemu jak gdyby z dobrym startem, co jest ważne przy dwuletnich drzewkach, żeby zapewnić wodę, przede wszystkim wodę zaraz po posadzeniu, więc tutaj się nie bałem o to.
Mhm.
Jeśli mamy dostęp do wody, to jak najbardziej jestem zwolennikiem dwuletnich drzewek. No właśnie, no bo widzicie, w zeszłym roku na wiosnę mamy, a tu jest mamy drzewko, które jest praktycznie wysokością prawie, że już dochodzimy do takiego optymalnego, no do tyczki, do wysokości tyczki nam tutaj dorosło, więc jeszcze pół metra jest optymalna wysokość tego drzewa.
Już za górny drut, nie? Mhm.
Dwuletnie, bo widzicie, bo już mamy pierwsze jabłka i może tutaj nie jest za dużo tych jabłek, mogło być więcej na niektórych drzewach. Te drzewa spokojnie by sobie po prostu dały radę z większą ilością tych jabłek, więc
A wiesz co, jak posadziłeś 2019, to zbierałeś pierwsze jabłka?
tak. Nie, tam znaczy były symbolicznie, ale bardziej po to, żeby się lekko te pędy nie poszły do góry, tylko raczej w poziomie lub lekko obwieszone.
Symbolicznie. Żeby ci jabłko koronkę ci dogięło, nie? Żeby pędy ci dogięły.
Tylko to, tylko to.
Dobra. To drugi rok mamy, coś już będzie tego jabłka, tak?
No już sporo mi się wydaje. Mogło być więcej, jak mówiłem, ale to właśnie gdzieś tam idąc tutaj mogę wam pokazać też, że przymrozek też tutaj się gdzieś we znaki dał. O właśnie. Widzicie? No, mamy typowe objawy no, poprzymrozkowe, więc
Mhm. No ale zobacz tutaj ile masz jabłek, nie?
no właśnie, tu jest dużo jabłek, znaczy na samym przewodniku jest spoko i w górnej części spoko, brakuje trochę tych jabłek na tych dużych, dużych, już dużych, no dużych gałęziach.
No. No dołem.
Tutaj spokojnie byśmy mogli mieć więcej tych jabłek na tej gałęzi, na tej, na tej, na tej.
Okej. No czyli dołami przymrozek się pobawił przerzedzanie, nie?
Tak, i To spowoduje też, że tych jabłek, nie wiem, zamiast powiedzmy, nie wiem, trudno mi tego szacować, ale podejrzewam, że w skali hektara to by pewnie było gdzieś około 15-20 ton, może nawet. No to powiedzmy to tutaj byśmy mieli około, pewnie będzie, no nie wiem, powinno być 5 ton, ale pewnie tyle nie będzie, nie? A może,
Wcześniej to miałeś Genewę, dlaczego teraz Sander?
bo już mam dosyć Genewy, o której o wadach jej wspominałem poprzednio, czyli troszkę zabawa ze zbiorem, opadanie, czyli duże straty, czyli to, co generuje duże koszty zbioru, jak wiadomo, koszty pracy są coraz większe i coraz trudniej z pracownikami, którzy coś takiego, że tak powiem, w cudzysłowie ogarniają, czyli chcą zbierać, chodzić po parę jabłek. A raczej idziemy w prostotę, czyli w zbiór lepiej jednoetapowy lub też dwu-, trzyetapowy, ale że widać to jabłko, że to ono dojrzewa, idziemy, zrywamy czerwone, następny, nie wiem, za tydzień idziemy, znowu zrywamy i później resztę i koniec. Więc
Sandera się pewno na dwa razy uda, nie? Ściągnąć z drzewa.
jak nie na to na trzy, no, ale to tak jest, to tak jak zwykłe nieraz odmiany, takie późne. Też na raz rzadko się które odmiany zbiera, chyba że to już jest późno. Na dwa razy najczęściej próbujemy zbierać, no galę to na pewno się zbiera na dwa razy, bo z kolei, no właśnie, bo ładnie tam dorasta, więc tutaj w ogóle odmiany, które są wczesne, letnie, one ładnie reagują na to, że zrobimy te większe, później te mniejsze dorastają ładnie, więc dlatego też wracając do tego, jakby tych jabłek było więcej, one tak by dorosły, bo tu ten zbiór jest wieloetapowy, więc jest czas na to, żeby to jabłko dorosło, nie?
Sander prawdopodobnie co, początek sierpnia będzie do zbioru pierwszy raz, na pierwszy zbiór, no bo
Ja nie wiem, czy nie później nawet chyba. Szczerze to nie mam...
przypomnijmy dla wszystkich, którzy nas jeszcze nie znają, tu jest rejon Wielkopolski, tak? Bo to też jest ważne, z jakiego rejonu, w jakim rejonie macie swoje sady, gdzie sadzicie, żeby potem nie było, że Sander zawsze w danym terminie na Wielkopolsce, na pewno w lipcu go nie będziesz go ściągał z drzewa, nie?
Nie, no to widać, że po wielkości jabłek, że to jest jeszcze daleka droga jego. Podejrzewam, że to jest, mówię, to jest, raczej bym obstawiał druga połowa sierpnia, ale trudno mi powiedzieć teraz na ten czas na pogodę i faktycznie powiem szczerze, że to jest pierwszy zbiór jego, to jest mój pierwszy sander w ogóle w sadzie, więc nie mam doświadczenia.
Od pogody, nie? Zależy.
W zeszłym roku to były pojedyncze drzewa, jabłka, które też jak gdyby nie świadczyły o tym, bo to było późnych kwiatów, wiadomo, posadzone, więc zanim zakwitły, więc było troszeczkę później, więc te owoce były w późniejszym terminie niż typowy termin dla Sandera, więc teraz będziemy mieli wiedzieć, kiedy ten Sander wychodzi u nas, w takich warunkach jak te były w tym roku. Za rok będę mądrzejszy o tą wiedzę z roku dzisiejszego, tegorocznego.
Okej. Czyli słuchajcie, podsumowując generalnie, wpraszamy się do Jacka na zbiór Sandera.
Tak, zapraszamy, zrobimy filmik.
Zobaczymy generalnie, jak on wygląda na drzewie. Zobaczymy, jak on wygląda w skrzyni. Policzymy sobie, ile z tego Sandera w drugim roku po posadzeniu z tych drzewek dwuletnich można było zebrać. Porobimy jędrność, tak żebyście wiedzieli wszystko, co tyczy się Sandera. A na dzisiaj to
No to tyle. Tylko chciałem powiedzieć, że właśnie Jeszcze Marcin, ostatni rzut kamery na drzewko. No patrz, zmusiłem go.
No.
<laughs> Że te drzewka były wyjątkowo duże jak na dwuletnie, więc ten drzewa
A skąd je brałeś? Z jakiej szkółki?
od Szymona.
Od Szymona, okej, dobra.
Pozdrawiamy. Wyjątkowo duże były te drzewa i zresztą widzicie pod szczepieniem, jakie już są grube te można powiedzieć, strefa już korzeniowa, jak na drzewo dwuletnie. Tak, w sensie posadzone w zeszłym roku, więc to jest też, jak dla mnie to jest no fajnie wejść w taki sad, który powiedzmy wyrywasz stary, sadzisz nowe drzewa i za 2 lata jest już tutaj, no powiedzmy już jest w cudzysłowie gęsto, więc to jest dlatego też fajnie mieć takie dwuletnie drzewa, to się miło zakłada, miło się, nie wiem, sadzi i bo są drzewa dwuletnie, gdzie no właśnie,
Trzeba jeszcze nad nimi popracować, nie?
no właśnie i gdzieś muszą dorosnąć do swojej wysokości, więc to jest, one już były wyjściowo bardzo duże i nadal ten wzrost widać, witalność tych drzew jest bardzo duża, zresztą widać po tych przyrostach, więc dlatego też jak jeszcze raz wracam, tych jabłek spokojnie mogło być więcej, to by nam tylko pomogło właśnie trochę ograniczyć ten wzrost, ale no jest jak jest, w tych warunkach jakie były z tymi przymrozkami jest tyle ile jest. No to już teraz, już kończę.
Ty jesteś większym gadułą niż ja. Znów jest 8 minut, znów będzie, że jest długo.
No to już
Generalnie. Dobra, żegnamy się.
nudno, nie?
Do widzenia, pozdrawiamy, cześć.
Na razie, cześć.